Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco w kosmetycznych ulubieńcach maja. Wiem, że troszeczkę późno, słuchajcie, ale nie miałam po prostu czasu, to raz, nie miałam kiedy zasiąść, żeby nagrać ten filmik. Do tego, <clears throat> jak czas w końcu e, mogłam znaleźć, to grzało tak słońce tutaj do sypialni, e, na przykład tak jak dzisiaj, bo mamy godzinę dwudziestą i ja dopiero zasiadłam, żeby nagrać ten filmik, bo po prostu nie dało się tutaj wysiedzieć. Także ym, tak późno się za to zabrałam. Dobra, słuchajcie, mam kilka produktów i produkty są rewelacyjne. Może zacznę od pielęgnacji twarzy. I pierwszy produkt, który Wam chciałam pokazać, to jest produkt marki Schaebens, marki, która jest przede wszystkim znana z maseczek do twarzy, bo ma naprawdę dobre maseczki. Natomiast ja mam tutaj kupiony już kilka miesięcy temu e, żel do mycia twarzy zawierający w sobie sól e, z Morza Martwego i to jest e, żel, który ma neutralne P H. Jest przeznaczony do skóry, która jest problematyczna, w sensie, że ma pryszcze, a także przeznaczona do skóry, która ma e, neurodermitis i e, psoriasis, czyli łuszczycę, którą na przykład mam ja. Słuchajcie, produkt ma dwieście mililitrów, nie zawiera silikonów, parafiny, perfum, czyli zapachu, barwników, ani żadnych zwierzęcych składników. Jego pojemność, mówiłam przed chwilą, dwieście mililitrów. Niesamowicie wydajny. Słuchajcie, na początku może troszeczkę się bałam, bądź obawiałam, że ten produkt będzie wysuszał mi skórę, no bo jednak jest to do skóry problematycznej. Ja problematycznej skóry nie mam, tylko mam, tak jak właśnie tu przed chwilą wspomniałam, łuszczycę. Natomiast mam łuszczycę tutaj, wiecie co, na czole, na, na linii e, włosów, ale nie mam jako taką na twarzy. I więc obawiałam się, że może mnie to wysuszyć, tym bardziej, że jest to produkt e, przeznaczony także do akne. E, natomiast e, powiem Wam, że ten produkt mnie zachwycił. Po pierwsze, trzeba go naprawdę niewielką ilość. On się pieni, przepięknie odświeża i domywa skórę. Tutaj jest napisane, że ma zapobiegać e, zaskórnikom. E, I że ogółem ma poprawiać, ma za zadanie poprawić stan skóry. I powiem Wam, że nie wiem, jak to jest z tymi pryszczami, jeżeli chodzi o zaskórniki, ja też nie mam jakoś takiego wielkiego problemu ze zaskórnikami, natomiast jak mówię, oczyszcza rewelacyjnie i co jest najważniejsze, nie wysusza. Nim da się także zmyć makijaż. Jak dostanie się do oczu, może troszeczkę zapiec, ale też nie jakoś mega mocno. Aczkolwiek, no wiadomo, nie powinno się tego typu e, produktu em, em, pchać do oczu. On jest dermatologicznie przetestowany mm, i ogółem ma e, tutaj taki znaczek właśnie, że został dermatologicznie e, przebadany i że jest bardzo dobrym produktem. Nie pamiętam, ile kosztuje, ale jest, słuchajcie, on jest w ogóle tak wydajny, że e, ja go właśnie od momentu kupienia co jakiś czas używałam. Teraz używam go już przeszło miesiąc, a zostało mi go jeszcze gdzieś tyle. Także e, naprawdę mega wydajny produkt i mogę Wam bardzo gorąco polecić. I skoro jesteśmy przy twarzy, przy oczyszczaniu twarzy, to tutaj mam zużyte już opakowanie, w sumie nawet takie miniaturowe opakowanie. Jest to Expert Lumen Deep Clean, Deep Clean Purifying Mask, czyli maseczka oczyszczająca, którą dostałyśmy z dziewczynami na spotkaniu w lutym. Ona miała pojemność piętnastu mililitrów. Jak widzicie, ja tu górę obcięłam i tutaj obcięłam, żeby do końca, słuchajcie, wszystko wydobyć. Na początku się zastanawiałam, po co mi taka maseczka, bo ja jakoś maseczek takich typowo oczyszczających nie używam zbyt często, raczej rzadziej. Natomiast te piętnaście mililitrów wystarczyło mi na cztery użycia, więc uważam, że to jest wydajne, dlatego że ja dość grubą warstwą nakładałam tą maseczkę i słuchajcie, a po pierwsze ona ma w sobie takie drobinki, które także peelingują skórę właśnie podczas zmywania, dlatego że ja zmywałam masując tą twarz i przy okazji mogłam sobie zrobić peeling. Co mnie najbardziej zaskoczyło, zwłaszcza po pierwszym użyciu, to właśnie te delikatne, jakieś tam małe zaskórniki, które mam na nosie, bo ja tylko, tylko tutaj mam i jak wspomniałam przed chwilą, nie mam jakichś tam wielkich problemów. Słuchajcie, ten nos był tak oczyszczony z tych zaskórników, że wow, pory były tak oczyszczone, że to się w głowie nie mieści. Coś rewelacyjnego. E, tylko podejrzewam, że ta maseczka pewnie będzie droga. Nie mam zielonego pojęcia, ile ona e, kosztuje, ale trzeba będzie sprawdzić, bo powiem Wam szczerze, że bardzo chętnie zakupiłabym sobie pełnowymiarowe opakowanie. Pozostając dalej w temacie twarzy, Produkt, który także zużyłam i widzieliście już w denku, to jest marka Your Natural Side i to był olejek stuprocentowo naturalny olej z nasion ogórka. Olej o pojemności dziesięć mililitrów z pipetką, która rewelacyjnie nabierała produkt niemalże do samego końca, nie psuła się, ale sam olejek, słuchajcie, zdziałał cuda na mojej twarzy, zwłaszcza na moim czole, tutaj gdzie mam zmiany łuszczycowe wszędzie. Te zmiany, słuchajcie, jakby się wygładziły i zrobiły się naprawdę dużo mniej widoczne, co y, dla mnie było rewelacyjnym efektem. Do tego produkt jest wegański, stuprocentowo naturalny. Jego można używać zarówno do włosów, do ciała, do twarzy. Ja natomiast, jak mówię, używałam tylko i wyłącznie do twarzy na noc, no bo wiadomo, że przy takich temperaturach jak już panują, no to na dzień nie bardzo, a moja skóra nie lubi, e, zwłaszcza pod makijaż, <clears throat> przepraszam, zwłaszcza pod makijaż nie lubi moja skóra e, olejków. E, także jeżeli szukacie czegoś, co Wam tą skórę, ten koloryt skóry w ogóle wyrówna i poprawi, to bardzo gorąco mogę Wam polecić ten produkt. My ten produkt także dostałyśmy i słuchajcie, to nie jest tak, że ja go dostałam i mówię o nim dobrze, tylko no to jest, jak widzicie, ulubieniec, także ja go zużyłam i bardzo chętnie do niego bym jeszcze wróciła. I ostatni produkt do twarzy, a w sumie można powiedzieć do włosów, nie do włosów, tylko, co ja gadam, do twarzy, do włosów. Nie do włosów, tylko pod oczy, słuchajcie. Jest to e, marka Hildegard Braukmann Exquisite Augencreme, czyli krem em, ziołowy pod oczy. Słuchajcie, pojemność trzydzieści mililitrów, jego powinno się zużyć w dziewięć miesięcy. Opakowanie jest mega nie YouTube'owe, bo jest białe. Ja ten krem, słuchajcie, używam tylko i wyłącznie na noc. On się na dzień nie nada, dlatego że on jest tak gruby, tak tłusty, tak gęsty, że Wam wszystko by pod oczami spłynęło. Nie wiem, na ile będziecie w stanie to zobaczyć. Ja go używam, słuchajcie, na pewno z cztery miesiące już, jak i nie więcej. A zużyłam go niewiele. To jest tak wydajny produkt, że ja nie wiem, czy ja w te dziewięć miesięcy dam radę go zużyć. Bo jak mówię, sama pojemność trzydzieści mililitrów to jest dużo. Ja go sobie, słuchajcie, nakładam dosyć grubą warstwą, zarówno na powieki, jak i pod oczy. I nie wmasowuję tego, nie wklepuję tego zbyt mocno, tylko troszeczkę wklepię, a resztę pozostawiam na całą noc do wchłonięcia się. To nawilża rewelacyjnie, ja się Wam teraz przybliżę. Tak dobrze nawilża, słuchajcie, że te moje zmarszczki może nie, wypu- nie są, nie zniknęły, ale jakby się troszeczkę, mm, nie wiem, czy możecie zauważyć, spłyciły.
Bo ja jednak no, mam pod oczami te zmarszczki, no nie ukrywajmy. Ale e, rewelacyjny produkt i bardzo gorąco mogę Wam go polecić. E, z tej marki jest bardzo dużo kremów, w ogóle produktów pod oczy. Mm, natomiast ten kosztuje chyba szesnaście euro, jak się nie mylę. Zabijcie mnie, nie pamiętam ceny, ale to jest naprawdę produkt e, warty zainwestowania tych pieniędzy. Przejdźmy do ciała. Do ciała mam, e, można w sumie powiedzieć, że jeden produkt. I jest to ogółem nowość e, w drogeriach niemieckich, nie wiem czy w Polsce jest. Jest to e, kremowy peeling do ciała z marki Dove. Ogółem wyszły dwa rodzaje tych peelingów, natomiast ja skusiłam się na e, rodzaj makadamia i mleczko ryżowe, e, dlatego że no, ten zapach najbardziej mi odpowiada. A drugi nawet nie pamiętam, jest chyba z jaśminem czy z czymś, nie jestem pewna, więc nie będę Was ściemniać. Pojemność dwieście dwadzieścia pięć mililitrów, od otwarcia do zużycia przez dziewięć miesięcy. To jest produkt o takiej bardziej, ojejku, jak to pięknie pachnie, bardziej takiej musowej konsystencji. Ja nie wiem, czy będziecie w stanie zobaczyć, a widać te kropeczki takie. Słuchajcie, to nie jest peeling oczywiście solny. Ech. On zawiera w sobie perełki e, wosku jojoba. Dokładnie tak. Pachnie obłędnie. Ja bym tak mogła siedzieć i cały czas wąchać ten zapach. No coś przepięknego. Jak mówię, on ma konsystencję takiego jakby musu. Bardzo ładnie daje się rozprowadzić po ciele. Bardzo ładnie peelinguje. To nie jest jakiś taki mega, mega mocny zdzierak, mimo tego ładnie peelinguje i dosyć mocno. Ale skóra, jaka po nim jest, słuchajcie, wow. Po prostu wow. On jest warty zainwestowania tych czterech euro, bo on w regularnej cenie kosztuje trzy dziewięćdziesiąt pięć. Skóra jest po nim tak wygładzona, słuchajcie. Ja go zawsze używam e, na przykład jak golę nogi, e, więc najpierw wypeelinguję ciało, potem nakładam żel do golenia, golę nogi, słuchajcie, te nogi są potem przez calusieńki dzień gładkie, no coś rewelacyjnego, także bardzo gorąco Wam polecam. I ostatni produkt, e, który zaliczę powiedzmy do pielęgnacji, bo to jest akurat nie zapach, to jest dość nowy zapach, który pojawił się w Rossmannie, jest to zapach z La Rive. I teraz popatrzcie na buteleczkę. Może, domyśl, dom, może domyślicie się odpowiednik jakich perfum to jest. Perfum, które ja używam, słuchajcie, od lat.
piętnastu, czternastu na pewno. E, a mowa tutaj o zapachu Dior Addict właśnie w takiej ciemnej buteleczce. Ten zapach z La Rive nazywa się Miss Dream i powiem Wam, że bardzo, ale to bardzo dobrze oddaje właśnie zapach z Diora. Tutaj jest pojemność stu mililitrów, to są perfumy. Buteleczka jest ładna, jest ciemna. Ach, przepiękny zapach. Do tego przynajmniej u mnie utrzymuje się bardzo, bardzo długo. E, ja w sumie niedługo będę się zbierać do łóżka, ale się psiknę. Ach. To jest mocny, intensywny zapach. Ach. I przepiękny. To nie jest raczej nic na dzień, natomiast ja go używam, słuchajcie, codziennie, dlatego że te zapachy z La Rive, one nie są drogie, one kosztują na promocji pięć euro, bez promocji tam, nie wiem, sześć siedem euro. E, mają duże pojemności, utrzymują się bardzo ładnie, także e, tu kolejna buteleczka e, perfum z La Rive, które bardzo lubię, bo w międzyczasie mam trzy ulubione. Odpowiednik właśnie Dior Addict, e, odpowiednik e, Lancôme La Vie est Belle i odpowiednik Dolce Gabba, Dolce Gabbana Light Blue, który gdzieś tam za mną z tyłu stoi. Jeżeli macie ochotę, to dajcie znać, zrobię Wam filmik właśnie z moimi ulubionymi zapachami, odpowiednikami zapachów wysokopółkowych właśnie z marki La Rive. Kto wie, może będzie Was to interesować, bo ja wiem, że te perfumy są dostępne w Polsce. I słuchajcie, ostatnia rzecz nie kosmetyczna, pomimo że są to kosmetyczni ulubieńcy, ale no e, muszę Wam wspomnieć, bo jest to świeca z Bath and Body Works o nazwie Tiki Beach. Słuchajcie, to jest zapach Vanilla Musk, Orchidea Toasted Coconut with Essential Oils. Dla mnie to jest zapach lata, zapach Karaibów, zapach urlopu. Ja tu wyczuwam owszem kokosa, ale w połączeniu z wanilią coś rewelacyjnego, słuchajcie. I do tego w ogóle patrzcie, jaka ładna, mam nadzieję, że Was za mocno nie oślepiam, jaka ładna nasadka. Rewelacyjna świeca, słuchajcie, wystarczy popalić ją dosłownie moment i pachnie Wam całe mieszkanie, bo moje całe mieszkanie pachnie. Ja jej dopiero tyle zużyłam, ale słuchajcie, ja ją też oszczędzam. Aczkolwiek jeżeli wszystko dobrze pójdzie i dorwę tą świecę jeszcze, bo aktualnie e, dzisiaj e, była wyprzedaż e, w Ameryce na stronie Bath and Body Works i koleżanka robiła zamówienie, ja ją poprosiłam, żeby zamówiła, więc mam nadzieję, że dała radę.
E, więc jeżeli dostanę kolejną świecę, to tą na pewno e, będę wypalać i już tak nie oszczędzać. E, to trochę chore, że oszczędzam świecę, no ale umówmy się, te świece nie są tanie, ale są przepiękne, także ja Wam bardzo gorąco polecam ten zapach, bo to jest taki typowy letni zapach. Jeżeli będzie, nie wiem, jakaś wyprzedaż w Bath and Body Works czy coś w ten deseń, to zainwestujcie, nie będziecie zawiedzeni. No i to by było na tyle, słuchajcie, kochani. Więcej ulubieńców nie mam. A nie! Jezus Maria, słuchajcie, patrzcie, zapomniałabym. Ostatni ulubieniec i jest to jedyny produkt z, kos z kosmetyków kolorowych. Jest to paletka z B H Cosmetics przy współpracy z Carli Bybel Deluxe Edition. Ja już ją Wam pokazuję. Ona ma tutaj lustereczko, natomiast ja Was nie chcę oślepiać. Prezentuje się tak, o, ja ją kupiłam na jakiejś tam wyprzedaży, bo ona w regularnej cenie była dosyć droga. Jak widzicie, ten już bazowy cień zużyłam, tu dotknęłam denka, tu już dobrze zużyłam. Ten mam dzisiaj na powiekach. Przepiękne są te cienie, słuchajcie. Co prawda może nie są jakieś wydajne, bo kilka y, użyć i cień się kończy, bądź dobija denka. Tutaj są jeszcze rozświetlacze i, i, i w ogóle, których ja akurat nie, jako tako nie używam na razie. Przepiękne kolory i podejrzewam, że będzie to jedna z niewielu paletek, którą dosyć szybko zużyję, dlatego że tutaj są po prostu cienie, które w odcieniach, które ja używam, tak? Które ja bardzo lubię, także to jest taka typowa moja e, paletka, że tak to nazwę. No i do tego, jak mówię, dosyć duże, popatrzcie, dosyć duże lusterko, e, więc nawet podczas malowania się można e, bez problemu używać. Pigmentacja rewelacyjna, nic dodać, nic ująć. No i kochani, teraz to już tyle. Więcej produktów nie mam, aczkolwiek no trochę się tego nazbierało, no nie mogę powiedzieć, że nie. Dajcie znać, czy któreś z tych kosmetyków znacie, czy by Was zainteresowały, e, bądź e, nie bardzo Wam przypadły do gustu. No i pamiętajcie, żeby dać mi znać, czy zrobić Wam filmik właśnie o odpowiednikach drogich perfum, które możecie znaleźć łatwo i za nieduże pieniążki w drogeriach. Także teraz się żegnam, do zobaczenia niebawem. Pa, pa!